Michał Polska.
Battle Royale.
Cancel that.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Jest tu.
Eliminate all targets in the A O.
Widzę właśnie, ale muszę,
Uważajcie, tam w tym domku heflak
Check your map.
ja nie mam broni.
I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
L M G marked. L M G marked.
Enemy U A V overhead.
I need a better gun. Oh, sh- fuck.
Squad mates entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
I'm reloading.
Enemy U A V is online. Squad mates died securing the intel. Join them to increase the speed of the capture.
That's it. Shake it off.
koło mnie gościu. I walca z nim
Idę, idę do ciebie. A, tu jesteś. Aha, dobra, dobra.
Hostile U A V in the area.
Czekaj, czekaj.
Intel point captured.
na plecach, wiesz, mamy.
Great work. You've earned a peek at the next gas
Czekaj, czekaj.
Changing mags.
spread.
Ja, jest good. O kurwa. Te broni nie miałem przeładowanej. Ja pierdzielę, nie?
Yeah.
Aaaa. Myślałem, że już nikogo nie ma i nie przeładowałem.
Yeah, it does.
Your squad mates in the gulag.
Someone's on me.
They'll fight for a chance to redeploy.
Where are you? Oh, you're inside. Come on out.
Stun grenade!
I'll flash you with my tits. Oh no, I won't. He killed me.
Reloading.
He's
Ona z kimś rozmawiała, wiesz, po angielsku, że gdzieś koło nas są.
Ja wiem, ja też słyszę, ale ja w gułagu, bo myślałem, że jest dwóch, a to było trzech jednak, wiesz?
Dobra, idę, ej, chodź na sklep, chodź na sklep.
A nie, jest w gułagu.
Dobra, dobra.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Bounty contract here. Cancel my last.
Squad mate redeploying to the A O.
Bounty contract here.
Kom gości, kom.
Kaj mam lecieć?
Czekaj.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
A kaj nas zabili? To nie ma nas, nie?
Idziemy na zrzut.
Ja właśnie wiem, ale czekaj, bo ja muszę jakąś broń wziąć, wiesz? A kaj jest rzut?
Tutaj sklep jest, tu jest.
Ugh, took a round.
No tak szczelo.
Changing mags.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Biegnie do nas.
Jeszcze jeden.
Check the bloody fire. Switching back.
Kurwa, zaś mi amunicji brakło.
Enemy soldier incoming.
Lotek. Dzień dobry.
Friendly loadout drops on the way. Loadout drop headed your way.
Bounty contract here.
Bounty targets marked. Kill 'em all.
Kurde, daleko.
No to nie idę. Już go za...
All bounty targets are K I A.
O, o, wykonany. <laughs>
Well done.
Wykonany.
Tu mamy uważaj gości.
Widzę.
Got movement.
Idę do ciebie.
What the actual fuckity fuck was that?
Enemy dropping into the A O.
I'm reloading.
They will get me. Oh, leave me alone, you fucking rapist.
O! Oh my god!
Ona cały czas z kimś rozmawia, to oni są gdzieś.
Ja, ja. Ja. To też jest coś to, no, drugi raz.
My jesteśmy tutaj, a tamci tam.
Ja. I tak gra właśnie.
Dobra, na promenadę bardziej, co pójdzie?
Mhm. Dobra.
Taking fire!
Lec.
Kurde, nie widzę nic. A, a, dobra, dobra.
Taking fire over here!
Ale skąd?
Nie wiem. Wiesz skąd? Chyba z wieży. O kurde. Ty, no nie widzę dalej, ty.
Chodź, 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 chodź. Teraz widzę na mapie, no, tam na straży. Przy tej ciężarówce.
No, no z tej wieżyczki. Ja. Ja zeskoczył. Dwóch są. O, trzech! Tych, ich tam jest trzech.
Taking fire!
Na daszku spadamy.
Changing mags.
Nie, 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 nie.
No, ich tam było trzech. Bo ze snajperki, że patrzył.
Rzucam kewy, chodź sobie kewy wziąć.
Tam się odradzają, wiesz? O kurde, ale mi pocisk.
Taking effective fire!
Teraz wezmę kebie. Uważaj, leć, leć.
You've got a loadout drop inbound.
Spotkamy się z nimi za chwilę.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
E, Polacy, macie mikrofony czy nie macie mikrofonów? Czy macie wyjebane na to?
Bierzemy tutaj.
Ja.
Bounty, bounty contract here.
O, bliziutko.
Bounty targets identified. Weapons free.
Get to cover!
Primary objective complete. All targets eliminated.
Ale mi pociągnął granat.
Switching mags.
Enemies are dropping into the area.
Kogoś mamy, kogoś mamy na plecach.
Watch the skies.
Reloading.
Zabiłeś go?
Ja? Następny, ja?
Abi.
Your squad's in the safe zone. Gas is inbound.
Reloading.
Kupuj A B S.
Mhm.
U A V available for tasking.
Jeszcze skrzynka kupię.
Requesting recon.
Dobra. Helikopter mam, helikopter mamy. Ja samo zawsze biorę też. Bo keby to zawsze przeważnie tego jest.
Enemy U A V overhead.
Przed nami są, idę.
Moving. Scratch that.
Na sklepie gościu uwaga.
Helikopter mamy. Mhm.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Helka jedzie, leci.
Changing mags.
Idę wziąć ten, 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 no. Tą, ja.
Zaznacza.
Jest zaznaczono, no.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Tapcia wysyła.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
X-ray marked. I'm taking effective fire.
All bounty targets destroyed.
Switching mags.
Hell of a job.
Zabiłeś?
Co to było? Nie. Ale poleci, leci, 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 leci. Dostał, ale dostał.
Ode mnie też, ale uciekł.
Kurwa, uciekł mi. Uciekł, uciekł, uciekł mi.
Idziemy sobie do strefy.
Moving here.
Dobra.
Tam też jest ban.
Mhm.
Bounty contract here.
Zagrożenie mam jedno.
Enemy U A V is online.
Coś tak blisko wyrzucę.
Bounty targets are up. Get after them.
Ja.
O kurde, tu ich więcej.
Oni są za blokiem.
What's your bloody fire? Taking effective fire. Reloading.
All bounty targets are K I A. Well done.
No pięknie.
Specjalistę
No to bier go.
wziąłem.
Changing mags.
Jeszcze za blokiem będę mówił. Wróg pobliżu.
Enemy soldier incoming.
Lotek, lotek.
They're here.
Lotek.
Na dachu. Zaś ta dziewczyna.
A jest ta, jest, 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 wiesz kto.
Hello, hello.
<laughs>
Hi guys. Kurwa.
Co? Nie, kurwa, ja zaraz kurwa. <laughs>
At least I think they're three.
Chodzą tu u góry.
Moving. Throwing flash grenade.
Wykurzymy ich, co?
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Patrz, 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 ale dostali. Pięknie.
Enemy dropping into the A O.
Hi guys.
To wy.
Ale dostali po kebach. Kurde, nie dałem rady. Pomóż mi jak możesz.
Nie mogę, nie.
Dobra. Kurwa ma, ja pierdolę. To ten gościu, co go zabiliśmy, coś, coś mu specjalistę wziął, wiesz?
Specjalista. Mam tu.
A.
Hmm, that's not them.
Requesting buyback. Make it sharpish.
They're still here.
Solid work evading the enemy.
Is he here?
They're down from top.
You're clear for now.
Robson, przyjdź do mnie jak możesz. Mam tu specjalista na górze.
No nie mogę właśnie ten, muszą mnie wykupić.
Buy, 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 buy. Requesting buyback. Make it sharpish.
Ej, Michał, jeden, drugi, wykupcie mnie!
Why did you run away, you little pussy?
Ja pierdolę, jakie pizdy, kurwa.
Flash out.
Ej, łobuz, wykup mnie, klops!
Buy station marked. Ready.
Head to the safe zone.
They're below me.
Too close.
Gas is moving.
It's not me.
Dobra, lecę do ciebie.
Chodź do góry, moją klatką, moją klatką.
I played to him.
Czekaj, czekaj, czekaj.
He's talking Polish, but I can understand him.
Najpierw muszę iść na dół, żeby mi ten. Ja muszę klamory, bo nie mam czym strzelać.
Switching mags.
Muszę uciekać zaraz, bo ząg.
What the fuck?
<laughs> They...
What the fuck, pado?
Incoming!
Oh no, mid reload. That's not fair.
Zabiłem. Chodź do góry, zabiłem na dachu.
Lecę, lecę. Nie, czekaj, czekaj, bo tu leci jeszcze gościu za mną. Idę do góry, idę, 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 idę. Tylko musiałem moje klamory wziąć, wiesz?
Ale pospiesz się, bo muszę uciekać, strefa.
Kaj masz ten specjalista? Aha, dobra. A tu jest coś, dobra.
Armor satchel here. Cancel my last.
Kaj ten specjalista jest?
There's loot here.
Na górze, na górze, wejdź do góry. Po schodach.
No jestem u góry.
Ale u mnie na klatce.
Na dachu, aha, dobra.
Scho-
Dobra. Jestem, jestem.
Reloading.
Jesteś na dole, ja? Dobra, bo ja też musiałem uciekać, wiesz?
Look around.
Co tu się dzieje?
Not dead yet.
No wiem, tu jest jeszcze, oni są tutaj dalej, bo ja jednego zatłukłem, bo...
Zabiłem kolejny.
A ja jednego zatłukłem, bo nie miałem broni i padł, co? What, what the fuck, padł?
Wziąłeś?
<laughs> Wziąłem, bo ja poszedłem po ten sprzęt, wiesz?
Taking fire.
I przyleciał do mnie gościu, a ja nie miałem czym grać dosłownie i go zatłukłem ręką.
Changing mags.
Oh, what the fuck? O kurde, uważaj.
Leżę tu. Zabiłeś?
Welcome to the Gulag.
Zabiłem go.
Fight to win redeployment.
To przypilnuj mi tamtego specjalisty.
Dobra.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Pilnujesz?
Tak, znaczy wiesz, tu jest gracz, ale ja to mam na oku.
Mam guła.
Dobra, zabiłem go.
Wracam.
Good job. Ready up for redeployment.
Lecę, lecę, zaznacz mi.
Dobra, idę.
This is Bravo zero seven.
Albo dobra.
I'm back
Heads
Jestem, widzę cię,
in.
up.
widzę cię.
An enemy squad marks you as a bounty target. Gas is closing in.
Szybko, szybko jest.
Get to the new safe zone.
I'm taking effective fire.
Maskę sobie weź, wszystko.
Nie mam jednej broni.
Taking effective fire.
O kurwa! Uważaj, uważaj. Skąd on strzelał?
Nie mam moich broni.
Co ty gadasz? No tu, ale tu nikogo nie było.
Ej, tu na...
Taking fire. Possible need.
On mi zabierze go, specjalistę. Trudno. Wziął, wziął, jest.
Changing mags.
Na daszek trzeci nad tobą.
Wiem, wiem, wiem.
Wycofaj stąd, bo jest ich dwóch. <laughs>
Kurwa mać, widziałeś to?
Ale dobrze było, tak.
<laughs> Kurwa, ja nie wiem, z której strony strzelać, ty.
You've got gas moving in.
Aj.
Fire station marked. Standing by.
Eyes on enemy. Buy me back.
Mark the buy station.
I'm ready.
Standing by to redeploy.
Kurde, no.
Switching mags.
Reloading! Buy station marked.
Buy me back. I'm ready.
I'm ready to redeploy. Mark the buy station.
Buy me back. I'm ready.
Standing.
Visual on buy station.
Co, wychodzimy?
Nie wiem, no właśnie. Może nos wykupią, nie wiem.
Damy im szansę.
Damy im.
Taking fire. I'm hurt bad. That was close. Reloading.
O kurde, tam mają zespół.
Full, tam jest full team na sklepie, widzicie na mapie.
Ja.
Jać.
O kurde, tam jest ludzi, no.
I broke their armor. Dropped another. That's twenty.
Your squad pays for your release.
Eyes up.
Get ready to redeploy.
Dzięki.
All right, let's do this.
Ale lecimy teraz, ty.
Moving here.
Zrzutu nie ma nic.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Nie mam zrzutu, no.
Ja nie mam, ja nie mam
A tu nie ma ludzi, nie?
Gulag's locked down.
broni, niczego.
No też nie mam, no.
Area's clear. The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Snajperka, na chuj mi snajperka.
Friendly loadout drops on the way.
Taking fire over here.
Ja już le...
Target right here. Target.
Ja pierdolę, ty. Tylko samo.
Jak nie masz broni, to cię zaraz, wiesz, rozwala.
Nie, to, to nie ma, bez broni to jest dupa, no.
Ale oni na sklepie już mają czysto teraz.
Your squad is getting you out of here. Stand by.
Idę do...
This is Bravo zero seven.
No.
Na zrzut, na
Down to ten.
Ty, rzut tu
zrzut idę,
Win this thing.
jest, dwa.
zrzut, dobra. Ale ta ucieka.
Moving.
Bo jest dużo skrzyni.
Ja. Idziemy do nich, chodź.
Idę, idę.
All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in.
Switching backs.
Ole, kasiury.
Too close.
O kurde.
Taking effective fire.
Seba, Seba, uważaj. Na dachu jest, na dachu. O kurwa.
Don't worry, you'll make it.
O, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, dzięki. Na dachu, na dachu jest, no.
I broke their armor. Cheers. Eyes on enemy. Reloading. Setting charge.
Uciekli.
Ja po selfa.
Gas is moving in. New safe zone located.
Masz pieniądze?
Na jednego.
Masz. Ja bym tu został, ty.
No ja.
You got four remaining. Stay sharp.
One's down. One bled out. I'm reloading.
Ej.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Enemy precision airstrike. Find cover. Hostile U A V in the area.
Taking fire.
Dobra, ja go idę wykupić.
Biegnie, tu biegnie, biegnie.
Mhm. <laughs> O kurwa.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Nine. Ataaseq.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Nah.
Changing mags.
Some of your squad is outside the safe zone.
Jako żeś ty. Ciul, tu się wykupują non stop, nie?
You're in the top three.
Reloading.
Don't let up now. Only two left. Gas is closing in. Relocating safe zone. Move to the safe zone. You've got gas moving in.
Nie mam kasy. Boż kasa, żeby ich wykupić. Wykup ich, wykup ich, chodź szybko. O,
I'm reloading.
Dobra, jeden żyje.
Stun incoming! Switching mags.
Kurwa, co jest?
Gas is moving in.
Shake it off. Changing
kupił
New safe zone
mags.
ich, kupił.
Ty, ale mi się przyblo...
located.
Ja? Ale mi się przyblokowało, ja nie umiem
Not dead yet.
Visual on enemy.
tego. Specjalca wziąć.
Get to the safe zone. Gas is inbound. Enemy dropping into the A O.
To, to jest niemożliwe, nie?
Primary objective complete.
Pięknie.
Good work.
Polacy gracie jeszcze raz?
Nie, wiesz co, ja na razie robię już też przerwę.